Kiedy w lipcu 1916 roku w miasteczku Cinkota w pobliżu Budapesztu właściciel działki i domu przy ulicy Lajosza Koszutha Márton Kresinszky, chcący sprawdzić posesję, by dokonać ewentualnych napraw przed ponownym wynajęciem domu, zaciekawiony otworzył jedną z licznych beczek pozostawionych na podwórku przez poprzedniego wynajmującego dom. Nie wiedział, że właśnie ujawnił jedną z największych kryminalnych zagadek Węgier w XX wieku. A sama sprawa odbije się echem w Czechach, Serbii, Polsce, Turcji, a nawet w dalekich Stanach Zjednoczonych. Dziś po dwóch typowo historycznych odcinkach, notabene sądzę, że całkiem ciekawych, jeśli nie widzieliście, zapraszam do nadrobienia, wracamy do tematyki truecrime, choć jak zauważyłem, YouTube nie do końca za taką tematyką przepada. Świadczy o tym zablokowanie odcinka o Kubie Rozpruwaczu czy Oldze Hepnarowej. Choć w tym drugim przypadku nie przypominam sobie, by było w nim coś, co wywołało kontrowersje. No ale cóż, to jest YouTube. Sądzę, że historia dzisiejsza jest na tyle ciekawa, co też dość mało znana, dlatego tym chętniej, bez zbędnego przedłużania, zapraszam. Ja jestem Łukasz, a to są Zagadki Historii. Bela Kiss. Wiecie, jeśli opisywany jest jakiś seryjny morderca czy morderczyni, ludzie starają się dociec, co się stało w życiu takiego człowieka, że obrał ścieżkę życia taką, a nie inną. Że był zdolny do wyrządzenia czasami koszmarnego bólu i cierpienia ludziom. Jakoś próbujemy to sobie poukładać, zaszufladkować, a to złe dzieciństwo, a to dominujący ojciec albo wręcz jego brak. Więc wtedy dominująca matka i tak dalej, i tak dalej. Doskonale to znacie. W przypadku Beli Kissa niestety nie jesteśmy w stanie przeprowadzić takiego wywodu, bo po prostu niewiele o nim wiadomo. A co wiadomo? To, że urodził się w Izsak w Austro-Węgrzech jako syn Janosza Kissa i Werony Vargi, prawdopodobnie w okolicach 1877 roku. Na karty historii dopiero wypływa w 1900 roku, kiedy prawdopodobnie jako 23-latek przeprowadza się do Cinkoty, małego miasteczka w pobliżu stolicy Węgier, czyli Budapesztu. Węgier, które nie były w pełni niepodległym państwem, a wchodzącym w skład monarchii austro-węgierskiej. Tak więc nasz 23-letni Bela Kiss wynajmuje tutaj dom na ulicy Lajosza Koszutha. Kim jest? Zajmuje się blacharstwem. Takiego zawodu nauczył się zresztą sam.
Bela nie posiadał żadnego formalnego wykształcenia, ale pomimo to był nad wyraz inteligentny i oczytany. Był w stanie prowadzić ożywione dyskusje na temat sztuki, historii, kultury czy literatury. Co, trzeba przyznać, przyciągało jak magnes płeć piękną. Zresztą Belli też niczego nie brakowało, był mężczyzną raczej przystojnym, o schludnie zaczesanych blond włosach, ze starannie przystrzyżonymi wąsami i przenikliwymi niebieskimi oczami. Nie ma więc co się dziwić, że szybko okoliczni mieszkańcy zaczęli postrzegać go jako człowieka niezwykłego, hojnego, nie odmawiającego pomocy sąsiadom, który ciężko pracuje, dobrze zarabia i co jakiś czas nawet miał organizować przyjęcia w okolicznym hotelu. Do tego interesował się astrologią oraz praktykami okultystycznymi, co może nie do końca było zrozumiane przez społeczeństwo, ale przymykali na to oko. Chętne do wydania panny, oblane rumieńcami, już widziały się wraz z nim na ślubnym kobiercu. Zresztą nawet ojcowie tych córek też chętnie by je za niego wydali, a to przecież było podstawą matrymonialnego sukcesu w tym czasie. Część matek pewnie sama by chętnie usidliła Bellę. A ten generalnie podobał się wszystkim, czy to kucharkom, służącym, czy pannom z wyższych sfer. I sam doskonale zdawał sobie z tego sprawę. Czuł się jak lis w kurniku. Ale jemu nie spieszyło się z małżeństwem, co bardziej napalone panny studził, mówiąc, że żonę to on przywiezie sobie z Budapesztu. Zresztą póki co niepotrzebna mu była żona, bo wszystkie obowiązki w domu wykonywała zatrudniona przez niego w 1812 roku pani Jakubec, starsza, prosta kobieta ze wsi. Na przełomie 1905 i 906 roku poznał, a niedługo później poślubił swoją pierwszą żonę, Julię Peszadik. Rodzinne szczęście wydawało się kwitnąć. Państwo Kiss szybko doczekali się dwóch córek, Aranki i Ilonki, ale niedługo po ich urodzeniu ślad po Julii znika. Co się stało z panią Kiss? Zachorowała i umarła? Odeszła, czy też Bela jej w tym pomógł? Niestety tego nie wiemy. Bela natomiast dość szybko znalazł pocieszenie w pani Marii, młodszej od niego o 15 lat dziewczynie, która szybko skradła serce mężczyzny i jego córek. I tak doszło do drugiego ślubu. Niestety czas uniesienia stopniał jak śnieg na wiosnę. Młodej Marii nie bardzo odpowiadał spokojny i stateczny tryb życia Belli. Ona potrzebowała czegoś innego, czegoś więcej. Była młodą kobietą, więc to jest jak najbardziej zrozumiałe. Szybko też znalazła pocieszenie w ramionach kochanka i równie szybko zniknęła. Od grudnia 1912 roku na pytanie zatroskanych ludzi, co się stało, Bela miał odpowiadać, że Maria zostawiła go i uciekła z kochankiem. Oczywiście nikt tego nie kwestionował, raczej ludzie go żałowali, choć nie wykazywał z faktu ucieczki żony specjalnego zmartwienia.
Tak mijały tygodnie i miesiące i nagle jego kawalerskie gospodarstwo zaroiło się od kobiet. Bela faktycznie pojechał do Budapesztu, gdzie przez parę dni zatrzymał się w hotelu, a w miejscowych gazetach zaczął dawać ogłoszenia matrymonialne. Kobiety nie mogły mu się oprzeć i ochoczo odpowiadały na anonse. Początkowo zapraszał je do hotelu na wstępne zapoznanie, ale potem stwierdził, że znacznie wygodniej dla niego jednak będzie, jak to one będą przyjeżdżały do Cinkoty. I od tego czasu mieszkańcy Cinkoty co i rusz widzieli go spacerującego po uliczkach miasta z coraz to nową młodą kobietą. Nie było to nic dziwnego, ba, zapewne część mężczyzn po cichu zazdrościła Beli powodzenia. Tak samo nic niestosownego nie widziała w tym gosposia zajmująca się domem. Większość przyjeżdżających kobiet widziała, niektóre zostawały nawet na parę dni, ale to nie była jej sprawa. Czasami jak potencjalna narzeczona mieszkała blisko, Bela jechał do niej, ale to zdarzało się rzadko. Z czasem sąsiedzi, a według innych źródeł nawet policja, zaczęła się interesować natomiast metalowymi beczkami, które zaczęły pojawiać się na jego podwórzu. Jaka była reakcja Beli na pytania o beczki? Prosta i racjonalna. Europa stała na skraju wybuchu globalnego konfliktu, niemal czuło się namacalnie napięcie. Beczki więc, jak twierdził, służą mu na wszelki wypadek do magazynowania zapasów, m.in. benzyny. Tak by w chwili wybuchu wojny mieć jakieś zabezpieczenie. Prawda, że racjonalne i nie skłaniające do podejrzeń wytłumaczenie? I tak to żył sobie Bela Kiss w miasteczku Cinkota nieopodal Budapesztu, odwiedzany przez wiele kobiet i otoczony mgiełką tajemnicy, ale też powszechnego szacunku mieszkańców, których spora część mu współczuła, a inna zazdrościła. Aż do roku 1914, kiedy to długo oczekiwana wojna wybuchła i w imieniu cesarza Franciszka Józefa dostał powołanie do armii. Bela zostawił córki pod opieką pani Jakubec, zostawił jej też niezbędne pieniądze do prowadzenia domu i rad nierad spakował się i wyjechał według rozkazu na serbski front. I teraz zaczyna się znów moment opowieści, w którym różne źródła przedstawiają różne wersje, ale ogólnie. Mijają 2 lata, podczas których pani Jakubec nie ma żadnego kontaktu od Beli. Pieniądze, które zostawił na utrzymanie, się kończą. Postawiona pod ścianą kobieta chce oddać córki Beli do opieki społecznej. A dom? No cóż, właściciel postanawia wynająć dom innej osobie. I tak w lipcu 1916 roku pojawia się na podwórku domu Beli Kiss właściciel. Prawdopodobnie chodziło o sprawdzenie stanu technicznego budynku, tak by ewentualnie przeprowadzić remont przed wprowadzeniem się kolejnego wynajmującego. Márton Kresinszky, bo tak nazywał się właściciel, prawdopodobnie wraz z przyjacielem, farmaceutą o nazwisku Bela Tokacz, co oczywiste natrafiają na beczki stojące na podwórku.
Jest ich w sumie 7. Oczywiście z ciekawości postanawiają jedną z nich otworzyć, co nie jest łatwe, bo są dobrze zapieczętowane i uszczelnione ołowiem. Z niemałym trudem w końcu udaje im się uporać z jedną beczką. Zabezpieczenia się poddają. Ze środka wydostaje się potworny smród. Farmaceuta od razu rozpoznał swoisty zapach śmierci. Inne źródła podają, że prawdopodobnie przebili też kolejną beczkę, z której tak jak z pierwszej wydobywał się ten sam odór, plus miał wypaść kosmyk blond włosów. Inne źródła podają nawet, że oboje zajrzeli do pierwszej beczki i wyciągnęli z niej zaszyty worek, a w nim ciało kobiety zakonserwowane alkoholem drzewnym. Jest jeszcze wersja, że to żołnierze, wiedząc o benzynie w beczkach, przyszli ją zarekwirować na potrzeby wojska, ale trzymajmy się wersji z właścicielem. Kresinszky natychmiast powiadamia policję. Odbiera Charles Nagy, główny detektyw policji w Budapeszcie. Zostaje poinformowany, że na swojej posiadłości właściciel odkrył dowody morderstwa i to chyba wielokrotnego. Pokrótce opowiada mu o Beli Kisie, który aktualnie jest żołnierzem na froncie, oraz streszcza mu, co odkryli i że wspomnianych beczek jest więcej. Prosi o pilny przyjazd i zbadanie sprawy. Nagy traktuje te informacje poważnie i w towarzystwie dwóch swoich detektywów udaje się do pobliskiej Cinkoty. Na miejscu wita go właściciel Kresinszky, a za nim wybiegająca z domu pani Jakubec, która przecież obiecała Beli, że nie wpuści nikogo obcego na teren działki. Zaczyna krzyczeć, żeby opuścili teren. Oczywiście wobec interwencji policji wiele nie może zdziałać. Detektyw Nagy otwiera jedną z metalowych beczek i potwierdzają się najgorsze przypuszczenia. W tej beczce, zalanej tak jak poprzednia alkoholem, też znajdował się worek z rozkładającym się ciałem młodej kobiety o ciemnych włosach. W środku było widać też sznur, którym dziewczyna prawdopodobnie została uduszona. Pani Jakubec natychmiast zostaje przesłuchana, jednak na temat beczek nie była w stanie nic powiedzieć. Widać było, że prosta kobieta jest równie zaskoczona odkryciem ciał. Wspomniała, że po mieście w pewnym czasie chodziły plotki, że Bela ukrywa w nich jakieś nielegalne towary, ale przecież był nawet policjant z Cinkoty i beczki nie wydały mu się podejrzane. Wobec tego ludzie przestali się też tym tematem zajmować. Przesłuchanie pani Jakubec nie dało tak naprawdę więc niczego. Prosta kobieta była pewna, że jej pracodawca był uczciwym człowiekiem, może trochę dziwnym, ale na pewno nie mordercą. Policja przeszukała pozostałe beczki i w każdej znalazła młodą, nagą kobietę, która została uduszona. Detektyw Nagy nakazał przeszukanie całego domu oraz terenu wokół. I wtedy okazało się, że zwłoki kobiet znajdowane są właściwie wszędzie. W piwnicy, w ogrodzie, w zabudowaniach gospodarczych. Ciała wszystkich, nawet tych już pogrzebanych, były tak dobrze zakonserwowane alkoholem, że można było je zidentyfikować. Nagy postanowił mocniej przycisnąć gospodynię, która była na skraju załamania już podczas pierwszego przesłuchania. Oczywiście poinformował ją, że jest podejrzana o pomoc w morderstwach. Tym bardziej, że pokazał jej odnaleziony testament Kisa, w którym Ten przepisywał właśnie na nią wszystko, co miał. Ta oczywiście zarzekała się, że o niczym nie wie. Jak twierdziła, był przystojnym 23-latkiem. Do wszystkiego był bardzo miły. Nie skrzywdziłby nawet muchy. Kiedyś, gdy znalazł psa ze złamaną nogą, usztywnił ją i zawiózł do przychodni dla zwierząt. To wszystko musi być jakąś pomyłką. On nie mógł zabić tych kobiet. Ktoś inny to zrobił. Wpuszczałam tutaj mnóstwo młodych kobiet przez lata, ale nie znałam nawet imienia żadnej z nich. Nigdy z żadną nie zamieniłam słowa. Byłam tylko jego gosposią, nie matką. Nie obchodziło mnie, co robi z nimi całymi nocami. To były panie z miasta, nie wieśniaczki jak ja. Czasami zostawały nawet na kilka dni. Przerażona wizją więzienia, chcąc udowodnić, że jest niewinna, zaprowadziła detektywa do ukrytego do tej pory tajemniczego, zamkniętego pomieszczenia. Był to gabinet Beli, do którego mógł tylko on wchodzić. Faktycznie w sypialni były ukryte drzwi, a za nimi gabinet wypełniony książkami. Książkami na temat wszelakich trucizn. Po bliższym przyjrzeniu okazało się, że na półkach leżały powiązane wstążkami paczki z listami. Były ich setki. W sumie znaleziono 174 oferty matrymonialne. Ale nie ze wszystkimi Bela podejmował korespondencję. Listy kobiet, z którymi pisał Bela, były powiązane wstążkami w osobne paczki. Paczek było 74. Każda dotyczyła innej kobiety. Teraz, po przestudiowaniu tej całej korespondencji, powoli cały proceder, w jaki sposób Bela Kiss zwabiał kobiety w pułapkę, stawał się jasny. Pierwsze znalezione korespondencje były datowane nawet na 1903 rok, czyli zdrada Marii nie była raczej tym momentem przełomowym, który z Beli zrobił potwora. Bliżej przyglądając się korespondencji, wynikało z niej, że morderstwa miały też charakter finansowy. Bela Kiss korespondował z chętnymi do małżeństwa kobietami, zdobywał ich zaufanie, pokazując się jako mężczyzna poważnie myślący o życiu, ale w zamian za obietnicę ożenku prosił o przesłanie pieniędzy. I kobiety faktycznie to robiły. Potem czułość Beli nagle się studziła, a kobiety wobec przeciągającej się decyzji o ślubie przyjeżdżały do Beli i już nie wracały. Z listów wynikało, że wybierał głównie te kobiety, które nie miały krewnych mieszkających w pobliżu i nie znały nikogo, kto szybko by zauważył ich zniknięcie. W sumie w beczkach i na terenie posiadłości znaleziono, i tutaj znów są rozbieżności w źródłach, od 24 do 32 ofiar. Większość nie udało się zidentyfikować. Prawdopodobnie pierwszymi ofiarami była żona Maria, jak i kochanek.
Ale podczas przeszukań udało się znaleźć m.in. na jednym z porzuconych ubrań inicjały KV, a na jednej chusteczce widniały inicjały MT. Detektyw Norgi postanowił skupić się nad inicjałami. Szybko okazało się, że ubrania z KV należały do Katrin Varga, dobrze wyglądającej młodej wdowy z Budapesztu, która kiedyś chwaliła się z dumą nawet swoim znajomym, że Bela Kiss z Cinkoty będzie prawdopodobnie jej mężem. Zaczęto przekopywać też m.in. archiwa sądowe. W ten sposób dotarto do nazwisk dwóch kobiet, które oskarżyły Kissa o branie pieniędzy w zamian za obietnicę małżeństwa, z którego oczywiście się nie wywiązał. Sprawę ostatecznie zamknięto, ponieważ jedna z kobiet niespodziewanie zniknęła. Inna kobieta, która nie przeżyła spotkania z Bellą, była Margaret Todd, pracująca w Budapeszcie. Do detektywa zgłosiła się jej matka wraz z synową i zeznała, że któregoś dnia córka przedstawiła jej swojego narzeczonego, Bellę Kiss. A ten zaczął ją nagabywać na pieniądze w zamian za małżeństwo z córką. Córka z czasem miała zacząć narzekać, że Bella przeciąga terminy ślubu. W końcu matka pojechała do Cinkoty rozmówić się z narzeczonym córki. Oczywiście córki nie została na miejscu, a Bella miała jej powiedzieć, że Margaret zdenerwowana postanowiła wyjechać do Stanów Zjednoczonych. Norgi wydedukował, że ta sytuacja, która miała miejsce w 1906 roku, wyglądała tak. Margaret faktycznie przyjechała do Belli, ale ten zagroził jej śmiercią i zmusił do napisania listu, w którym przyznaje się, że wyjeżdża do Ameryki w poszukiwaniu nowej miłości. List Bella wysłał matce, a Margaret została uduszona. Zresztą przeprowadzone sekcje zwłok potwierdziły, że wszystkie ofiary zostały uduszone, ale badania ujawniły też coś jeszcze. Na ciałach ofiar wykryto nakłucia, tak jakby była z nich spuszczana krew. Kiedy ta wiadomość przedostała się do prasy, ta z miejsca okrzyknęła Bellę Kissa potworem z Cinkoty. Trzeba było więc działać szybko. Wiadomości o odkryciu ciał mogły dotrzeć do Belli, dlatego też nakazano poczcie wstrzymanie jakichkolwiek korespondencji wysyłanych do niego. Tak, by jakiś potencjalny wspólnik go nie ostrzegł. Dowodów zresztą było aż nadto. Norgi wydał nakaz aresztowania. Wysłano telegramy na wszystkie fronty Wielkiej Wojny z nakazem natychmiastowego aresztowania Kissa. Jednak odnalezienie go nie było łatwe. Armia w tym czasie była w złym stanie. Panowało ogólne zamieszanie. W czasie wojny tysiące mężczyzn dostało się do niewoli, do szpitali czy zwyczajnie zaginęło. A wśród węgierskich żołnierzy można było pewnie znaleźć kilka setek o nazwisku Kiss, które było bardzo powszechne. Pierwsze wiadomości z frontu zaczęły przychodzić po kilku miesiącach. Niestety była wśród nich też taka z 4 października 1916 roku, która twierdziła, że Bella umarł w 1915 na tyfus gdzieś w Serbii.
Ale przyszła też wiadomość od innego szpitala, tym razem na Węgrzech. Kiss miał się w nim znajdować. Żywy. Żywy Bela miał odbywać rekonwalescencję po odniesionych ranach. Detektyw wyruszył tam więc jak mógł najszybciej. Chyba mamy tego, kogo pan szuka, powiedział jeden z żołnierzy i zaprowadził go do pokoju, gdzie Kiss miał dochodzić do zdrowia. Jednak gdy tam weszli, okazało się, że mężczyzna zmarł. I nie był to Bela Kiss. Czy możliwe, że ktoś go ostrzegł, tak aby mógł zainscenizować swoją śmierć? Ale wtedy oznaczałoby, że Kiss miał jakieś znajomości lub układy w policji. Czy może był to kompletny przypadek? Tego się nie dowiemy. Wtedy postanowiono upublicznić informację o Kissie, licząc na to, że ktoś go rozpozna i powiadomi organy ścigania. Niestety, natychmiast zaczęły przychodzić setki niesprawdzonych informacji i tak miało być przez kolejne lata. Bela Kiss miał m.in. umrzeć w Turcji lub przebywać za kradzież w rumuńskim więzieniu. Jeszcze w 1936 roku jeden z detektywów miał rozpoznać go podobno w Nowym Jorku, ale w tłumie ludzi nie udało mu się go aresztować. Bela Kiss miał też rzekomo pracować jako dozorca jakiegoś budynku w Stanach. Gdy policja zjawiła się tam, by to sprawdzić, okazało się, że mężczyznę zwolniono. Kolejny dziwny przypadek. Fakt natomiast jest taki, że od czasu odkryć ciał w beczkach nie udało się znaleźć kolejnych ofiar Beli Kissa. Co oczywiście nie znaczy, że nie popełniał w dalszym ciągu zbrodni. Może tylko tym razem bardziej był ostrożny. A może faktycznie zginął lub zmarł podczas wojny, bo przecież chyba nikt nie wierzy, że nagle przestał mordować. Tak czy inaczej, pomimo sprawdzania przez lata kolejnych plotek i donosów, nie natrafiono na ślad potwora z Cinkoty. Wiele faktów z jego życia już na zawsze zostanie tajemniczymi białymi plamami, a sam Bela Kiss, potwór z Cinkoty, stał się z czasem elementem popkultury. Legendą, postacią uwiecznioną w piosenkach czy powstałych na podstawie jego życia filmach. I to już wszystko w tym odcinku. Dziękuję, że dotarliście aż do tego momentu. Jeśli materiał Wam się spodobał, tradycyjnie proszę o subskrypcję, lajka oraz udostępnienie odcinka, by nakarmić algorytmy YouTube'a. A dla chętnych wesprzeć bardziej materialnie kanał zostawiam linki w przypiętym komentarzu. Trzymajcie się i do usłyszenia.